Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Dusiciel PL. Dzisiaj powitam was w odcinku z Wonszolandii. Oczywiście wonszolandia. Dzisiaj zrobimy sobie taki luźny odcineczek. Zniszczymy sobie tą wioskę, bo nie mam po prostu pomysłu, co robić w dzisiejszym odcinku. Nowego rollercoastera nie chcę zaczynać, bo i tak to jest ostatni odcinek z Wonszolandii. Oczywiście nie ostatni odcinek, ostatni, ostatni, tylko ostatni odcinek z maratonu, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie ostatnim odcinkiem. Tak, miał być ostatnim odcinkiem solówki youtuberów, ale no wyszło tak, że jednak to będzie ostatni odcinek. Dzisiaj również pojawi się oczywiście podsumowanie naszego maratonu, więc no, myślę, że spoczko. Dzisiaj sobie zniszczymy tą wioskę, no bo no taki luźny odcinek lejtowy, sobie też pogadamy. Pogadam sobie, no nie wiem, dzisiaj wlatuje ten odcinek też o końcu maratonu. Jak to oglądacie, znaczy w dniu, w którym to oglądacie, już do szkoły wracamy, więc no nie jest to fajne. Dobra, później to zrobimy. <clears throat> Więc dlatego koniec maratonu. Tak to bym sobie jeszcze ten maraton trochę robił, tak bym sobie wypuszczał te filmiki. Ale tak to no po prostu no szkoła. No. Dobra, golema trzeba zabić szybciutko. Siema golem. Umieraj. Iron golem. Siemanko. No giń. No umieraj. No, dziękuję. Dobra, mam kozak. Jeszcze villagersów trzeba zabić. No głupi villagers. Chodź tu. No, dobra. Gdzie tu ktoś jeszcze jest? Owca. Sorry owca, ale... Dwie owce. Sorry, dwie owce, ale no niestety tak, życie. No, dobra. Niżymy, tak. Niszczymy sobie to. Kurde, no. Ja się cieszę, że udało mi się ten maraton utrzymać. Znaczy... Jest ile razy ja to jeszcze powtórzę, nie wiem. Ale nie zawsze było tak, że po prostu... Nie było tak, że po prostu cały czas przez te... Przez... Jak to... Zawsze to mówiłem idealnie, teraz jakoś mi to nie wyszło. Że były sytuacje, w których po prostu nie zrobiłem, na przykład nie wrzuciłem filmika w jakiś dzień, w którym powinienem wrzucić filmik, ale i tak 50 filmów jest. Znaczy to jest 50 film. No, to jest 50 film. Jest 50 filmów, słuchajcie. To jest właśnie 50. No jeszcze będzie taki totalny bonus, czyli podsumowanie tego. No, więc 50 filmów jest, bo po prostu jeżeli filmika jakiegoś nie wrzucę, to wrzucam go na kolejny dzień, albo w następny dzień, gdy muszę wrzucić filmik, wrzucam dwa. Tak to jest właśnie, dobra. Niszczymy sobie to. Jest, ja nie wierzę, że to się udało. 50 filmów. Ile wakacje trwały? 6 miesięcy, no trochę mniej, znaczy od dosłownego, no, nie od czasu koronaferii, nie od czasu koronaferii zaczynałem ten maraton, tylko od momentu, w którym szkoły zostały zamknięte. W szkoły, no w sensie, no było zakończenie roku w szkołach. I w wakacje, no nie chyba nie, nawet nie 2 miesiące, trochę krócej niż 2 miesiące, a ja wrzuciłem 50 filmów. A 2 miesiące mają 60 dni. Więc to dużo. Przez całe te wakacje wrzucałem filmiki. Poniedziałek, środa, piątek, niedziela. Ale w tym ostatnim tygodniu, trochę więcej niż w ostatnim tygodniu, bo poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, sobota, niedziela. I teraz poniedziałek, wtorek i dzisiaj środa, jak wrzucam ten filmik. No, więc ostatni tydzień były przez cały tydzień. Ostatni tydzień nie było, że tylko 4 filmiki przez tydzień, tylko przez 7 filmików przez tydzień. No jest tych filmów sporo. Jeżeli ktoś by się pytał, czy w następne wakacje też będzie... Sorry, kotek. Niestety musiałem cię zabić. Czy tu nie ma jeszcze jakichś zwierząt? Nie ma. A villagersów też nie ma, chyba że w domkach są. Dobra, to zaraz. I co ja miałem powiedzieć jeszcze? No, a, że po prostu w następne wakacje nie będzie już takiego maratonu. Oczywiście będą się więcej filmów pojawiało, ale nie będzie ich tak dużo, jak teraz ich było.
No. No i co? Co teraz? No rozwalamy sobie tą wioskę. Nie ma tu żadnych już zwierząt ani villagerów. Więc rozwalamy tą wioskę. Nie wiem, ile ten filmik potrwa, nie będzie on jakiś długi, ale no po prostu to jest taki luźny odcinek. Po prostu taki luźny odcinek. Co jeszcze mogę powiedzieć? No. Mogę wam powiedzieć, co dokładnie będę robił w podsumowaniu. Będzie to... Będę tam dokładnie policzę, czy jest na pewno te 50 filmów, ale będzie. Ale i tak to policzę dokładnie. Jeszcze na filmiku. Co jeszcze? Podsumujemy sobie wszystkie dni, w których nie wrzuciłem filmiku, ale nadrobiłem później. No i generalnie sobie pogadamy na ten temat maratonu. Może na jakieś pytania odpowiem, możecie pod tym filmikiem zadawajcie jakieś pytanka, może na nie odpowiem. Na tym odcinku końca maratonu. Możecie zadawać pytania na temat maratonu albo na temat możecie się pytać, na przykład chcielibyście jakąś serię zobaczyć, to sobie napiszcie, czy będzie seria z tej gry albo z czegoś innego, no i ja wtedy to zrobię. No co jest? No, dobra, co ja zrobiłem? Nie, nie, nie. Co ja robię? Cyp, cyp, cyp. Co jest? Co się dzieje? Co ja robię? O, dobra. Tak dawno nie używałem tego wyłączania ekwipunku, że po prostu nie wiedziałem, którym to przyciskiem, ale już naprawione. Ale co ja mówiłem? A, że wrzucę wam jakiś osobny filmik jutro czy dzisiaj, jutro czy dzisiaj. Znaczy nagrywam ten filmik dzień przed środą, ale więc dzisiaj czy jutro będzie, czy wczoraj był ten filmik, ja tego nie wiem. Nie, w środę, czyli w dzień, w którym oglądacie ten filmik, będzie też filmik, w którym będziecie mogli zadać kilka pytań na temat <coughs> o, sorry, na temat po prostu tego, czy jakie byście chcieli serię zobaczyć na moim kanale po prostu. No.
No i możecie się zapytać, czy na przykład byście chcieli zobaczyć serię z Detroit. Na przykład będzie, jeżeli byście chcieli. Będzie, ale nie wiem kiedy. Jeżeli byście chcieli właśnie serię z Detroit na przykład, to możecie napisać: ej, Dusiciel, a zrobisz serię z Detroit? No i ja sobie odpowiem na tym podsumowaniu maratonu, na to pytanie, czy będzie taka seria. O Detroit już nie pytajcie, bo będzie. Tylko nie wiem kiedy. No. Więc pytajcie, pytajcie. No, możecie też tu pytać, ale zrobię wam też osobny odcinek do tego. No i będziecie mogli sobie zadawać te pytania. Dobra, ja sobie niszczę to. Ile mi zostało jeszcze tej wioski? No nie, nie za dużo. O czym by tu jeszcze, co bym tu mógł jeszcze powiedzieć? Słuchajcie, no. Czy... No i nie wiem. No dobra. Nie wiem, co jeszcze sobie tutaj mówić. No. <laughs> No, super. Możecie też, o! Zrobię wam ten filmik i możecie tam pisać i serie, które chcielibyście na moim kanale zobaczyć i z kim byście chcieli, żebym coś nagrał. Z kim byście chcieli. W sensie może być Miodek, może być Arashi, może być Kobra. No. No, także ten. Możecie też to pisać. No i tak, o właśnie, dobra. Niszczymy sobie tą podłogę, trzeba będzie jeszcze zniszczyć, w sensie, no tą podłogę, tą dróżkę jakby. Cyk, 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 cyk. Po co te kwiatki tu są? Cześć. Okej, kolejne drzewo zniszczone, liście, liście, znaczy kwiatki, kwiatki. Dobra, kolejne drzewo sobie zniszczymy. Z tej podłogi będzie też dużo roboty, z tej dróżki. Sprawdzę, ile filmik ma. 12 minut. Może jednak się zrobi z tego 20 minut. Nie wiem, proszę tutaj nie pisać do mnie.
Jezus, ale ja tak bardzo nie chcę do szkoły. Jakbym miał wybrać, czy robić codziennie wrzucać odcinki, czy iść do szkoły, to bym wybrał, żeby codziennie wrzucać odcinki. <laughs> Nie no, może nie codziennie, bo to ten ostatni właśnie tydzień, w którym muszę codziennie wrzucać te filmiki, to jest no na pewno gorzej. Bo tak to sobie mogłem, wiecie, wychillerować totalnie. Mogłem sobie wychillować, jak był wtorek, taki wtorek. Mogłem sobie wychillować, takie patrzę wtorek, no to wiem, że filmiku nie muszę wrzucać, mogę sobie porobić co chcę. No. A teraz jak trzeba, no w ogóle sobie zapomniałem o tym, ale i tak filmy, które miałem wrzucić, wrzuciłem. Będzie 50 filmów. Zapomniałem o tym, że to jest właśnie ten tydzień, w którym codziennie wrzucam filmy przez cały tydzień. I w poniedziałek, nie w ten poniedziałek, w poprzedni jeszcze poniedziałek, bo jak jest środa teraz, w poprzedni poniedziałek był film, później we wtorek se zapomniałem, że to jest ten tydzień już, w którym wrzucam przez cały tydzień codziennie filmiki i nie wrzuciłem we wtorek. W środę zapomniało mi się. I w czwartek sobie uświadomiłem, że mam te filmiki do wrzucenia jeszcze. No. Chodź tu, villager, no. Wiedziałem, że gdzieś się jeszcze chowa. Ktoś. Dobra, zniszczyć te domki jeszcze i podłogę tylko. No i tak sobie zapomniałem, ale filmy już nadrobiłem, wrzuciłem wszystko, co miałem. Więc kozak. No. A i we wtorek nie było live'a. Nie było tego live'a. Po prostu. Nie, no. Nie było tego live'a, bo problemy techniczne. <laughs> Nie, no po prostu, no nie było live'a. Nie, nie. Po prostu nie. No. Dobra, robimy sobie. Ale spokojnie, udowodnię wam, że miodek skina dostanie. Może nagram jakiś odcinek z CS-a.
Ale wrzucę go dopiero po miesiącu od końca maratonu, bo jak mówię, robię sobie przerwę. Jak mówiłem, już w sumie na tym odcinku nie mówiłem, ale mówiłem na innym. Robię sobie taką miesięczną przerwę od filmików, trochę. Będziecie mieli dowód, że Medek dostał skina. Nagram z nim odcinek z CS-a, w którym on pokaże, że ma go. No. Dobra, niszczymy sobie. Dalej. I co jeszcze mogę za ten czas powiedzieć? Mam dużo serii zaplanowanych, które będę wrzucał. Oczywiście nie będę wrzucał tego tak jak w wakacje. Ale będę sobie wrzucał co jakiś czas te odcinki z tych serii. Mam dużo tych serii zaplanowanych. Zdradzę wam 3 serie. Doki Doki, to już mówiłem. Detroit, to też już mówiłem. I co wam jeszcze mogę zdradzić? Co wam jeszcze mogę zdradzić? <laughs> Bo mam tego dużo zapisane, ale nie wiem, co wam mogę zdradzić. Stickman Henry. Nie, Stickmin Henry. To się nazywa Stickmin Henry. No, Stickmin Henry, spodziewajcie się, że będzie. Nie wiem oczywiście kiedy, ale będzie. No, to są te 3 serie, które macie zagwarantowane, że one będą. Znaczy wszystkie, które zaplanowałem, one będą, tylko w sensie nie, to źle to powiedziałem. Macie jakby zdradzone po prostu te serie, że one po prostu się pojawią na moim kanale. No. Doki Doki, Detroit i co? I Stickmin Henry. No. Pyk, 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 pyk. Niszczymy, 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 niszczymy. W ogóle myślałem, że odcinek Koniec Maratonu będzie 50. odcinkiem. Się okazało, że jednak nie, że podliczyłem jeszcze raz te filmy dokładniej i że jednak będzie te 50. Więc ten filmik o końcu maratonu to będzie taki dodatkowy filmik, że nie zwracajcie, on się nie zalicza do tej listy 50 filmów.
No. On się nie zalicza do tej listy 50 filmów, bo on będzie tylko bonusowym filmem, podsumowaniem. No. Dobra. Jeszcze jeden domek został, tylko... No i tą podłogę. Tą podłogę jeszcze. Ile filmik trwa? Coś czuję, że już z 20 minut. 18, 19. Myślałem, że trochę krócej będzie to trwało, ale jednak to niszczenie wioski trwa trochę dłużej. Jezu, ale trochę w sumie z jednej strony chcę iść do szkoły, a z drugiej nie. Jestem ciekaw w ogóle, jak będą wyglądały to. Czy jak widzicie ten filmik, to ja już byłem w szkole. No, ale nagrywam to w wtorek. No i jestem po prostu ciekaw, jak będą wyglądały to wszystko. Czy sklepik szkolny będzie otwarty, czy jak będzie wyglądał na przykład WF. Jestem ciekaw, jak właśnie WF będzie wyglądał, bo no. Jak będą wyglądały lekcje, czy wszyscy nauczyciele będą w szkole. Zgaduję, że nie będzie wszystkich. Że większość tych nauczycieli nie będzie, więc też będzie pewnie mniej tej nauki. I czy pewnie... Czy znowu zamkną tą szkołę? No jestem ciekaw po prostu, jak to będzie wyglądało. No i to chciałem powiedzieć właśnie. Dobra. Niszczymy sobie dalej tą podłogę. Pyk, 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 pyk. Aha. Ile jeszcze tego? O Boże, tego dużo trochę. Dużo tego trochę. Pyk. Dobra, no i co jeszcze mogę mówić tutaj na tym filmiku? Nie mam pojęcia. Nie wiem, może tą podłogę już... Może skończę już poza odcinkiem, może bym zakończył ten odcinek. Chyba tak zrobię. No to co, jeśli wam się spodobał ten odcineczek, zostawcie łapencję w górę, subika.
Lajeczka. I zostawiajcie pytania. Jakie byście chcieli serię na kanale widzieć. No. I z kim byście chcieli, żebym nagrywał. No, ja się z wami żegnam. Elo.